Najbardziej odjechany portal motocyklowy motobanda kropka p l. To, co mnie zbulwersowało i to, co powiemy w dzisiejszym odcinku, to jest, są kaski pochodzące z niepewnego źródła, bez certyfikatów lub z bardzo niepewnym certyfikatem. Dzisiaj przedstawimy Wam test najtańszego kasku z Allegro. Ten kask kupiony poprzez portal Allegro kosztował razem z wysyłką trzydzieści siedem złotych. Na aukcji było napisane, że ten kask nadaje się na motocykle, quady i skutery. Nie było napisane nic o tym, że ma certyfikat, ponieważ tego certyfikatu nie ma, ale pisząc o tym, że nadaje się na takie sprzęty, to jawne wprowadzenie klienta w błąd, ponieważ kaski bez certyfikatu nie są dopuszczone do ruchu i tak naprawdę możemy w takim kasku co najwyżej postać w domu przy motocyklu. To jest pierwszy test, który przeprowadziliśmy na motobanda kropka p l bez używania przedmiotu, który jest obiektem testu. Pierwszy rzut oka, już po pierwszym macaniu tego kasku, jesteśmy pewni, że jakakolwiek jazda w tym kasku tak naprawdę spowoduje duże zagrożenie dla nas i dla otoczenia. Kask jest wykonany z niewiadomych materiałów, prawdopodobnie jest to jakaś bardzo prosta odmiana plastiku. Wspominaliśmy Wam o najdroższych kaskach. To, co łączy go w zasadzie z kaskami, to to, że ma blendę zewnętrzną, czyli podobnie jak Arai, z tą różnicą, że u Araja to faktycznie działa, jest to zamocowane w bardzo fajny sposób. Tutaj wystarczy lekkie dotknięcie, żeby nam to po prostu wypadło i nasza blenda jest po prostu zgubiona, bezużyteczna. Zostaje oczywiście sama obwódka, której nie będę specjalnie teraz wyrywał. Kask jest wyposażony w wentylację, przynajmniej tak było napisane i widzimy jakieś wloty powietrza. Mamy wlot powietrza na dole, wlot powietrza u góry, jeden. Wygląda, jakbyśmy mieli dwa, natomiast tylko jeden działa, drugi jest po prostu zaklejony, tego, tego wlotu nie ma, to jest jawna lipa i ściema. Mamy także, o dziwo, ciekawe, wyloty z kasku, jak w prawdziwym kasku, wyloty powietrza, ciepłego powietrza z tyłu kasku, tak jak w prawdziwym kasku. Natomiast co jest ciekawe, kiedy przyjrzymy się bliżej, okaże się, że te wloty powietrza prowadzą, prowadzą wprost do... W normalnym kasku był to E P S, tutaj natomiast jest to styropian obity jakąś szmatką i prowadzą, prowadzą wprost właśnie w to. Nie ma dalej żadnego tunelu, e, żadnej możliwości cyrkulacji powietrza, po prostu powietrze wlatuje e, do środka w styropian, koniec. Nie ma żadnej wentylacji. Sam wizjer, jak już zdjęliśmy blendę, mamy jeszcze drugi, drugą część wizjera. W zwykłych kaskach także jest on elastyczny, ten wizjer. Widzicie? Może on się lekko wyginać, ten wizjer. Dodatkowo jest on odporny na zarysowania.
Taki wizjer jest, jest w jakiś tam sposób giętki. On musi być elastyczny, ponieważ gdy walnie duża mucha, on musi zamortyzować to. Jest on odporny na zarysowania, w większości jest odporny na parowanie lub jest dołączony pinlock. Tutaj ten kask, moim zdaniem, jak widzicie, jest jeszcze folia, bo to jest nówka sztuka, funkiel, tydzień czasu u nas leży, nieśmigany. Ten kask jest na tyle elastyczny, że można go wręcz wyginać i właśnie pękł. <laughs> Tutaj wystarczyła jedna ręka, żeby to po prostu pękło. Więc w momencie, kiedy jedziemy takim kaskiem z zamkniętym wizjerem, jednym, drugim, bo niczym się ten wizjer nie, nie różni, walnie jakaś porządna, porządny robal, jakiś szerszeń czy coś, nie? Można nawet zbić szybkę i wlecieć do środka z odłamkami plastiku. Przechodzimy dalej. To, co mamy w środku, zapięcie. W początku myślałem, że to może będzie mikroklik bez regulacji, czyli najstarsze, najprostsze zapięcie w tej chwili na rynku, które już wychodzi z użytku, to nawet nie jest to. Dodatkowo jest to przywalone na nity. Prawdopodobnie łatwo będzie to wyrwać. Na razie tego nie próbujemy, bo przy okazji moglibyśmy zdewastować całą resztę kasku. Natomiast to zapięcie jako tako nie będzie gwarantowało nam tego, że kask nam nie zleci z głowy. Przechodzimy teraz do skorupy. To jest bardzo ważny element tego kasku, skorupa. Zobaczcie sobie kask, wcale nie najdroższy, bo kosztujący bez malowania pięćset złotych. To jest rozmiar M. To jest rozmiar uniwersalny. Od razu widać, że ten kask jest dużo mniejszy od tego kasku, natomiast w środku ten jest ciaśniejszy od tego. To już samo, samo to już powinno przemówić do waszej wyobraźni, że tutaj tego materiału chroniącego naszą głowę jest dziesięć razy więcej niż tutaj. W środku kasku powinien być E P S, jest to specjalna mieszanka z różnej twardości, w różnej gęstości, która amortyzuje uderzenia, żeby nie przechodziły dalej na naszą głowę. Niektórzy myślą, że w środku kasku jest zwykły styropian. W tym kasku akurat tak jest. W środku mamy zwykły styropian, który jest owleczony pewnym materiałem. W dodatku na policzkach jest jeszcze gąbka, żeby czuło się, że jest bardziej miękko. Czyli nakładamy kask, tak? Jest to rozmiar uniwersalny, powinien pasować do każdego. Oczywiście w branży kasków nie ma czegoś takiego jak, jak rozmiar uniwersalny. Kaski są zawsze produkowane w co najmniej dwóch rozmiarach. Najlepsze kaski są produkowane w czterech lub pięciu rozmiarach, dzięki czemu zawsze dopasujemy go do swojej głowy. Chodzi o to, żeby tego E P S-u zawsze było tyle samo. Dobra. Kask powinien ściśle przylegać do naszych policzków, nie powinniśmy, nie powinien w stanie się obracać w żadną stronę. Tutaj mogę sobie, o kurde, spadł mi. Sporo jeszcze porobić. O matko święta, ale śmierdzi w tym kasku.
Zobaczymy, jak kask sobie poradzi z użyciem na niego siły bezpośredniej, tak? Najpierw zrobimy ten sam test na zwykłym kasku. Jest to H J C T R jeden z poliwęglanu, czyli mocno średnia półka. Jak zauważycie, jak już jesteśmy przy wnętrzu kasku, możecie sobie zobaczyć, jakiej grubości jest E P S, jak to wygląda w prawdziwym kasku, a także jakie mamy zapięcie. Używamy pełnej siły mięśni, zginamy z całej siły, widzimy, że kask lekko się ugina, ta skorupa lekko pracuje. Nic więcej się nie stało. Teraz zrobimy to z naszym kaskiem testowym. Aż się boję. W środku też widzicie, jaki mamy E P S. Wszystko widać, jest różnica. Tak, gotowi. Używamy tej samej siły. I kask nam, że tak powiem, zgina się w rękach. Tu już jest popękany cały. Powstały wyrwy. Tak, w zasadzie tutaj z przodu wszystko popękało. Rozleciał się dzióbek. Tutaj podobnie powstała wyrwa. Więc jeszcze jedna próba. On po prostu cały chodzi. Powyrywany jest. Jedna próba i praktycznie zębów już byśmy nic nie mieli. To wszystko jest, trzyma się tylko na gumie. Wszystko tutaj popękało, cały kask w zasadzie jest już do wyrzucenia. A użyłem chyba nawet mniej siły niż przy tym H J C. I to jest właśnie ta różnica między kaskiem z czegoś, a kaskiem, prakty-, prawdziwym kaskiem motocyklowym. O, tu mamy przy okazji, możemy zobaczyć, jak jest przybite na nicie, e, mocowanie, czyli zapięcie kasku. O, teraz będzie widać jeszcze lepiej. <laughs> Zapięcie mamy na nicie. Fakt faktem, wyrwać się go tak wcale łatwo nie da, ale że pękła reszta skorupy. W zasadzie to możemy sobie łamać tę skorupę, jak nam się chce w rękach, nie? Tak wygląda ten kask po jednej próbie użycia siły. Na normalnym kasku ta próba nie zrobiła żadnego wrażenia. Ja też nie jestem jakoś super napakowany, żeby mieć dużo siły.
Właśnie, właśnie chciałem, żebyś to <laughs> powiedział, że...
Więc naprawdę tutaj każdy to zrobi, nawet zwykły dzieciak po prostu ten kask złamie, tak? Mało tego, jazda w takim kasku, oprócz tego, że jest niezgodna z prawem, ponieważ ten kask nie ma żadnej certyfikacji, więc każdy jeden policjant, który was zatrzyma, da wam mandat. Jazda w takim kasku ma taki sam sens, jak jazda w reklamówce foliowej. Ponieważ tak naprawdę ten kask nie daje nam żadnej ochrony, a tak naprawdę podczas wypadku, kiedy rozwali się, to te elementy mogą powbijać jeszcze w naszą głowę, w naszą skórę i tak naprawdę spowodować więcej strat niż pożytku.
Wszystko to oczywiście wygląda zabawnie i śmiesznie. Niestety całkiem sporo osób nabrało się na te aukcje z tymi kaskami, kupiło taki kask i z dumą w tych kaskach jeździ. Mamy nadzieję, że ten materiał pokazał Wam, jaka jest przepaść między zwykłym kaskiem motocyklowym. Owszem, kask motocyklowy z wyższej półki jest nawet sto razy droższy, jednak naszym zdaniem jest z dwa miliony razy lepszy. Uczulamy Was na to, abyście kupowali przede wszystkim kaski może nie najdroższe, nie z najwyższej półki, ale takie, które mają certyfikat i pochodzą z pewnego źródła. Pamiętajcie, wasza głowa to jest najcenniejsze, co macie i tego nie można zastąpić żadną protezą. Więc jest to po prostu lipna japa, zwykła atrapa.
Czekaj, czekaj.
Dobra, to by było na tyle. <laughs>